Tomasz. Wyglądasz na hazardzistę, także tasuj. O, pa jak zabulgotał tam całkiem.
A nie umiem tasować. Ja tasować nie umiem, tasuj. No ja nie umiem tasować.
Jakoś pomieszaj.
Ja nie umiem tasować.
Jakoś to będzie.
Tak,
No, dokładnie tak o. Dobra, ja to też pomieszam, dobra? Dobra, i tu pa. Pomieszane. O, jeszcze. O. Czyli tak, karty są czarne, czerwone, różne, rozmaite. Wybierzesz jedną, pokażesz wszystkim dookoła, tylko nie mi, dobra? No, wszystkie różne. Proszę bardzo, a mi nie pokazuj, jaką tam chcesz, obojętnie. Ja się obrócę, żeby tego nie widzieć. Telewidzom możesz pokazać, bo to ogląda miliardy ludzi na TikToku. O,
Już.
Wszyscy widzieli?
Nie.
Tak? No to Janek, tak?
Franek.
Franek.
Okej.
Co zmyślałeś? Dobra. Franek. Wszyscy widzieli? Dobra, Tomek, gdzieś do środka poproszę. Obojętnie, gdzie tam chcesz? Gdzie tam chcesz, no. I słuchaj, możesz nawet potasować te karty, jak mi nie ufasz. Ufasz? Niepotrzebnie. Pan pomiesza?
To mogę spróbować.
No to proszę, pan pomiesza. Dobra. Tomek, jak nie wyjdzie, to będzie na pana. Dobra? No, to tata, dzięki. Nie zamotaj za bardzo. Czyli tak, Tomek, wybrałeś jakąś, wsadziłeś gdzieś, no nie ma opcji, żebym wiedział, co to za karta ani gdzie jest, prawda? Ale czytam w myślach trochę. To pomaga, wiesz? I twoja karta, słuchaj, jest albo czarna, albo czerwona. Hmm? Zgadza się? Na razie? Dobrze mi idzie? To dobra, to, dobra. Patrz. Karta po taty tasowaniu, karta na górze, to nie jest twoja karta.
No nie.
No i jeszcze 51 i trafię w którąś. Mam nadzieję, że do oczepin zdążymy. Słuchaj, tak. A wystaw palec w ten sposób, Tomek. Dobra. Przytrzymaj ją i pomachaj delikatnie na boki. Tak o. Stop. Tomek, gdyby magia istniała, wyglądałaby tak. Obrócisz? O! Spróbuj, czy się nie... Próbuj, próbuj, czy się nie rozklejają. Dobra.
Pomachaj jeszcze raz.
Dobra.
Nie działa.
Nie działa?
Zepsuło się.
Dobra.